Uwaga, uwaga! Cisza w klasie, cisza! Ogłoszenie. Przypominam, że jutro jest wycieczka do lasu. Wycieczka, na której będziemy spacerować. Chyba że ktoś ma rower, wówczas może go ze sobą zabrać. Widzimy się jutro przy lesie o godzinie siódmej rano. To chyba jakaś przesada. Siódma rano? Kto normalny o tej godzinie idzie do lasu? Nie wiem, ale ten nauczyciel jest jakiś dziwny. Ej, Wika, a bierzemy nasze super rowery? No jasne, że tak, Patty. Przynajmniej od tego chodzenia nas nie będą bolały nogi. No nie, znowu to samo. Kaśka, Kaśka, co się dzieje? Dlaczego ty płaczesz? O rany, Kasiu, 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 kochanie, dlaczego? Co się stało? No bo ten spacer, ta wycieczka, rowery. Bardzo bym chciała pojechać rowerem, ale mój jest popsuty. O rany, Kaśka, w takim razie ja również pójdę bez roweru. A ja? A ja może coś wymyślę. W moim kąciku majsterkowicza zrobię dla Kaśki rower. O rany, to wcale nie będzie takie łatwe, ale postaram się. Młotek do ręki i trochę drewna. To będzie nietypowy rower. Stuku puku i... O nie, miał być rower, a wyszła z tego skrzynka. No dobra, spróbujemy jeszcze raz. Teraz dorzucę jeszcze trochę śrubokręt. Yy, teraz jeszcze ten klucz i chyba mamy to. Nie no, teraz to ja mam krzesełko, a tutaj wyszedł obrazek. Nie no, muszę poświęcić na to nieco więcej czasu. Dobra, bierzemy jeszcze odpowiednie elementy. O, chyba to będzie potrzebne. Postukamy, popukamy. No i gotowe. A może nie wygląda jak idealny rower, ale sprawdzę, czy działa. E, jest mega fajny. Kierownica, kółka. He, super to wygląda. I Kaśka będzie mogła na wycieczce jeździć rowerem. I pewnie nie będą ją bolały nogi. Mam nadzieję, że jej się spodoba. Ej, Kaśka, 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 tutaj chodź do mnie. Kaśka, Kaśka, chodź, ale po cichu. Ej, Kaśka, chyba Patryk cię woła. A co on znowu wymyślił? Patryk, chodź tutaj, nie chowaj się tam. Kaśka, zrobiłem coś dla ciebie. No może nie wygląda to jak prawdziwy rower, ale naprawdę się starałem. Ma kółka, kierownicę. Nie no, nie wierzę, Patryk, to jest genialne. Poczekaj, przetestuję. Ej, to faktycznie, o jak szybko jeździ. Ej, wiesz co, nie będą mnie teraz bolały nogi. Dzięki wielkie, jesteś kochany. Cisza tam, cisza, nie gadać. Co to, co to za rozmowy? Jesteśmy w lesie, jest wczesne rano. Będziemy podziwiać zwierzęta. Cisza. Jak ktoś ma rower, niech jeździ powoli i ostrożnie. Teraz za mną, w tę stronę, szybciutko. Musimy przejść tutaj przez tę kłodę. Tam na końcu będzie na nas czekać pani przewodnik. O, Wika, ten pomysł z rowerami był genialny, świetny. Nasze rowery są takie piękne. Masz rację, Patty, ale uważaj, bo teraz musimy przejechać tutaj po tej kłodzie.
Ej, mi to idzie idealnie. Woo, jestem. A teraz ty, Patty. Uważaj, Wika, już jadę do ciebie. Ej, to jest łatwizna. <laughs> Zaraz pęknę ze śmiechu. Ty widziałaś to? Co to jest? W czym siedzi Kaśka? Ja cię kręcę. Co to za złom? Ups, Kaśka, może lepiej będzie, jak przejdziesz po prostu przez tę kłodę. To to jest chyba niebezpieczne, ja tutaj będę na ciebie czekać. O, poczekaj, Patryk, jeszcze ja przejdę, a ty się zajmij Kaśką. O, tu jest niebezpiecznie, można spaść na dół. No co ty, daj spokój. Patryk, zejdź stamtąd. Ale jesteś pewna? No to się osunę tutaj na bok. O, a ty, Kaśka, uważaj. Co tam się dzieje? Co, co to za wygłupy? Szybciej, szybciej! No właśnie, Kaśka, pokaż na tego swojego gruchota, ten swój złom. Co to w ogóle jest? Rower na pewno nie. No i już się zaczęło, już się ze mnie śmieją. Ale o, o, o nie, to wcale nie jest takie łatwe. A pomocy! Ja spadłam i strasznie, strasznie mnie boli. A, ała, ała, nie mogę chodzić i boli mnie ręka. Ała! <laughs> Ciamajda Kaśka. Co to za ofiara? Ona nawet nie potrafi jeździć na rowerze. Chociaż nie, to przecież wcale nie jest rower. Co tu się dzieje? Co, co ty robisz? Kasiu, co to za głupie pomysły? Co, co to jest za pojazd? Miał być rower, a nie taka jeżdżąca skrzynka. Kasiu, pokaż mi, co ci się stało? O rany, wycieczka mi się komplikuje. Boli ręka, noga, au, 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 jak chodzę, o, chyba, ała, nie, nie dam rady. No to teraz mamy kłopot. Och, muszę iść po pomoc. To moja wina, Kasiu. Niepotrzebnie zrobiłem ci ten pojazd. Nie, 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 Patryk. To moja wina. Nie potrafiłam na nim jechać. Miejmy nadzieję, że zaraz mi przejdzie. Ale ból naprawdę się nasila. Bardzo, ale to bardzo boli. Dzień dobry, pani przewodniczko. O, dzień dobry, pani profesor. A gdzie grupa, gdzie klasa? Ja już czekam, mam zaplanowane zajęcia. O, komplikacje, wypadek. Jedna z uczennic sobie chyba coś zrobiła. O, w takim razie szybko chodźmy, ja jej pomogę. Kasiu, Kasiu, chodź tu, pani przewodniczka ci pomoże. O, już idę, już idę, ale ciężko, strasznie boli i ręka, i noga. Spadłam z tej kłody prosto na ten wielki kamień. Oj, nie wygląda to zbyt dobrze. Niestety, dzisiaj wycieczka jest odwołana. Niestety, ty, droga mała dziewczynko, musisz jak najszybciej się udać do szpitala. Ja ci tutaj nie pomogę. No wspaniale, genialnie. No i po wycieczce. Ach, musimy zaplanować to w innym dniu. Teraz najważniejsze jest zdrowie Kaśki. A co mnie obchodzi głupia Kaśka? Miała być wycieczka. Przyszykowałam swój rower, żeby każdy widział, jaki jest ładny. A, a co mi po tym, że Kaśce coś jest?
No właśnie, niech ona sobie sama jedzie do tego szpitala, a, a my zróbmy tę wycieczkę. Nie, nie ma takiej opcji, nie możemy tego zrobić. Kasi zdrowie jest teraz najważniejsze. No niestety, Kasiu, nie wygląda to zbyt dobrze. Niestety, Kasiu, wygląda na to, że twoja ręka jest złamana. Ale jak to? A, a noga? Noga też mnie strasznie boli. Nie, wydaje mi się, że z nogą jest wszystko ok, ale sprawdźmy jeszcze. Zrobimy kompleksowe badanie. Stań tutaj. O, zrobimy prześwietlenie. Nie no, chyba wszystko jest w porządku. Wydaje mi się, że tylko i wyłącznie ta ręka jest złamana. Reszta kości jest całych. O, to skąd ten ból jeszcze w nodze? Myślę, że to jest po prostu bardzo duże stłuczenie, bardzo mocne zbicie. Poczekaj, zaraz dam ci odpowiednie lekarstwo. Jesteśmy teraz w laboratorium. Mówisz, że bardzo cię boli, zatem przygotujemy lekarstwo, aby zniwelować ból. Proszę bardzo, odrobina syropu, powinno być już lepiej. Nie bój się, wypij to, wypij. O, o, to wcale nie jest dobre, ale chyba pomogło. Nie, nadal boli, tylko że teraz ręka. O, ręką to musimy się zająć. No i oczywiście zostajesz trochę w szpitalu. Proszę cię, Kasiu, abyś teraz się przebrała w piżamę. No to super. Ała, moja ręka. A teraz, Kasiu, połóż się na łóżku i przewiozę cię na inne piętro. Tam będzie sala, tam się położysz i odpoczniesz. No i poczekamy, sprawdzimy, co do końca jest z tą twoją ręką. No jest, no jest, w końcu moja biedna uczennica. Panie doktorze, co z nią jest? Kasiu, Kasiu, to ja, Gosia. Kasiu, ty mnie widzisz? Kasiu, ty mnie poznajesz? O rany, Kasiu, odezwij się, tak źle jest z tobą. Kasiu, to ja, Patryk. Kasiu, a może pocałunek księcia z bajki cię ocuci? Kasiu, proszę, odezwij się. Ej, ej, dajcie spokój. Mam tylko złamaną rękę i boli mnie noga. Wszystko wydaje się być w porządku. No tak nie do końca. Kasia musi zostać tylko do końca dnia na obserwacji. A pani, jako ich nauczycielka, powinna ich lepiej pilnować. Co to za pomysły, żeby od rana jeździć po lesie rowerami? Nie, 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 tak nie może być. Ach, to wszystko te niesforne dzieci, to wszystko te dzieciaki. Bóg wie, co sobie wyobrażają. Bóg wie, co by najlepiej chciały robić. O, to jest chyba moje łóżko. Kasiu, usiądź sobie wygodnie. Oj, nie masz nic do picia, nie masz nic do jedzenia. Kasiu, ja się wszystkim zajmę. Zaraz ci coś pysznego przyniosę. Kasia, Kasia, Kasiula. Kasieńka, brzydula. Wszyscy się teraz nią zajmują. Nikt się nie interesuje innymi uczniami. No, jak zwykle. Kaśka musi być w centrum zainteresowania. Ach, poczekajmy, zobaczymy, czy faktycznie coś złego jej się stało. Och, biedna moja kochana Kasia. Muszę jej pomóc. Jest taka głodna. Hmm, dobrze, że w szpitalu jest sklepik. Co by tutaj wziąć? O, Kasia powinna teraz się zdrowo odżywiać, więc jabłko, banany, o, do tego jeszcze ananas i koniecznie coś do picia. O, ja wiem, Kasia uwielbia soki, więc weźmiemy jej sok pomarańczowy.
Co by tutaj jeszcze jej dać? O, jak słodko, są nawet kwiatki. O, to ja je koniecznie wezmę. Dzień dobry, poproszę to wszystko. Ile płacę?
O, za to wszystko będzie dosyć sporo, ale widzę, że to zakupy dla kogoś bliskiego. Płacisz trzydzieści osiem złotych.
O rany, to proszę chwilę poczekać. Tylko wypłacę pieniądze z bankomatu. trzydzieści osiem złotych. O, o, mamy, idealnie, wypłaciłem czterdzieści. Proszę bardzo, to dla pana, reszty nie trzeba. Nie mam czasu czekać. Pędzę do mojej ukochanej. Och, szybko, szybko, bidulka. Kasiu, Kasiu. Spokojnie, Patryk, Kasia nie jest sama. Zajmuję się nią troszeczkę. Kasiu, aby ci się poprawił humor, kupiłem ci pięknego kwiatka. O, dla ciebie, proszę, Gosiu, też kwiatek. Soczek pomarańczowy, do tego ulubione owoce. Arbuz, banany, ananas. Proszę bardzo, koniecznie szybko to zjedz. O rany, <laughs> Patryk, z tobą to ja od razu wyzdrowieję.
No proszę, widzę, że humory dopisują. Ja tutaj widzę na wynikach, że wszystko jest okej. Karta dobrze wypisana. Kasiu, możesz iść do domu. Wszystko w porządku, tylko obiecaj mi, że już więcej nie będziesz jeździć na tym dziwnym pojeździe.
O tak, tak, panie doktorze, obiecuję. Ale już pragnę iść do domu. Pragnę już ściągnąć tą piżamę. Patryk, ale co jest? Dlaczego nie wróciliśmy do domu? Po co mnie tutaj przyprowadziłeś? Po co wracamy przez park?
Bo ja mam dla ciebie prezent. Bo to jest moja wina. Przeze mnie miałaś ten wypadek. Co za głupi pomysł z tym pojazdem. I ja teraz cię bardzo przepraszam i mam coś dla ciebie. Ten oto przepiękny rower. Na nim na pewno się już nie przewrócisz. A on jest idealny, stworzony dla ciebie.
O rany, Patryk, dzie- dziękuję. O, jaki wygodny, jaki fajny. O, o, dziękuję ci, ale nie musiałeś tego robić.
Nie no, musiałem. Czułem wyrzuty sumienia. Czułem, że to przeze mnie. Och, tyle bym zrobił, tyle bym dał, żeby cofnąć czas, żebyś nigdy nie miała tego wypadku.
Dziękuję, Patryk. To jest bardzo miłe. Ale teraz obiecaj mi, że na następną wycieczkę rowerową pojedziemy razem. A i że nie będziemy już przejeżdżać przez strumień po małej kładce. Obiecaj mi to.
Nie no, obiecuję. Będziemy jeździć tylko i wyłącznie ścieżką rowerową.